Dobra, witam serdecznie, kolejny odcinek z Among Us Like Subserver, Discord, w opisie chcecie z nami zagrać, bo potrzebujemy dużo osób, bo dzisiaj w ogóle jest nas 15, więc no dużo, <laughs> no co mogę tylko tak powiedzieć, więc no. Ogólnie to zapraszam do oglądania innych na przykład odcinków z innych serii, na przykład, nie wiem, niedługo może być Project Winter, na przykład Guzguzdaki mogą jeszcze powrócić tutaj na ten kanał, więc bardzo polecam, ponieważ czasami, no, jednak są takie rzeczy, że no fajnie jest tak ekipowo pograć albo sobie coś obejrzeć. Który? Kto? No, dawaj. Chyba Dark Alice.
O to ma było.
Nieważne.
Tak, tak.
Stachu schowany albo routingowany.
Co tam?
Krzyśka zabił ktoś na komsach. Ale ja wiem kto, ponieważ zdążyłem użyć abilitki i dzięki tej abilitce wiem, kto to jest.
Nie, na komsach.
ZW.
Nesty na komsach nie ma ciała, bo ja tam stoję.
W sensie na komsach, w sensie, że podczas sabotażu.
Nie, nie ma tam ciała, bo ja to naprawiłem i tam nic nie ma.
Ale ja nie mówię o miejscu, ja mówię o czasie, że sabotaż.
Powiedział, że podczas sabotażu.
Nie, że communications ten.
A, dobra, dobra. Mhm.
Ale zdążyłem użyć abilitki. A moja abilitka mi pokazała, w sensie, że użyłem, w sensie, że pokazuje mi, na kim użyłem. I był to nie sus.
I co z Jesusem?
Zabił Krzyśka no i skoczył do Wenta.
A.
Ej, a jeśli się nadział się ten chłop na Aftermatha,
Okej, ufam.
No to trudno.
to też jest taka mało prawdopodobna szansa.
Jeśli Trakalis.
Co?
Ewentualnie też
Zabiłeś mojego
No.
Ej, jest operator.
kolegę, no.
Jest operator.
Mojego kolegę i osobę, która nie wyzywa.
Choć nie, jednak nie, dobra, jednak nie.
Jak mogłeś?
Za szybko ciało padło, za szybko.
Ej, jest operator.
No nie, no Notus zabił na dropshipie, po czym wskoczył do Wenta na lewy reaktor, w sensie tam ten tam wchodzi.
Ale mógłby być Aftermath. Louis skip.
O ty, jest
No błagam,
Ja przynajmniej skipuję, bo trochę mi to tak
operator.
wygłosujcie go.
śmierdzi.
A w czącej Michelos 1, 2, 3. O Jezus Maria, no. No to był on.
Buttonberry.
Dobra, ale jak umrę, to on. Domyślam się, co się wydarzyło, powinniśmy skipnąć.
Tak. Tak, powinniśmy skipnąć.
Okej.
Dobra, jeśli chodzi o tamten kill, to nic nie wiem. W laboratorium na komsach ktoś zabił i mnie
Powinniśmy skipnąć. Nie,
Powinniśmy nie mówić
zblackmailować.
nie, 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 nie skipujemy.
nawet o tym.
Nie, nie skipujemy. Wywalamy kolorowego.
Możemy walić na Steama?
A, to też, to też.
Wywalił Krzysztofa!
Walmy na Steama.
Nie, no nie wywalajcie mnie, no.
Na moich oczach zabiła Nesty.
My.
Zabiła.
Steam. My.
Ale bo to jest ta wiesz, ta cała...
Nestle.
O, herbatka.
Ona jest dobra, ale nie. Dobrze, dobrze. Nie pożałujecie.
Egzamin.
Obiecuję wam. Nie, nie.
A, okej.
A to Jester, dobra.
Dobra, Chester.
Tak, byłem jesterem, totalnie tak.
A ja muszę robić taski. <laughs> Dobra, już chyba nie będę zabiegany dzisiaj, więc dobrze jest, dobrze jest. To cyk, cyk, cyk. Bang, bang. Dobra. Dużo osób. Dobra, dawaj, pokaż, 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 pokaż. Mam las, dobra.
No to tak.
No nie.
O. Ciało leży sobie przed opisem.
Ajajaj.
Przed opisem ciało.
No to nie zrobiłem tego, ja nie zrobił tego
A właśnie, Reginald przed chwilą żył na Steam.
No, no właśnie.
Rezi przed chwilą żył. No właśnie, na Steam.
A, no to Olga jest...
Nie, to ty jesteś na Steam.
Co?
Przed chwilą Rezi żył.
Nie, ja jeszcze nie zdążyłem wyjść ze specimena, z tego. Jak to się nazywało?
Właśnie. Ja znalazłam ciało przed opisem i według... A wcześniej Rezi żył.
Nie, ale Olga, ty wybiegałaś z tym, z Reginaldem.
No.
Ja jeszcze nie zdążyłem wbiec i jakby... Jakby ci to powiedzieć? Nie zdążyłem jeszcze wbiec do dekontaminacji, jak wy wbiegliście. Wy wyszliście, ja jeszcze chwilę poczekałem, bo musiałem sprawdzić, czy aby na pewno moja rola działa. A nie wiem, coś jest dziwnego z nią. Ale to nie wnikam. I dopiero po chwili wszedłem do dekontaminacji i jak ty zgłosiłaś ciało, to mi się dopiero drzwi otworzyły. I na tych drzwiach jeszcze widziałem Reginalda stojącego na stole.
Okej.
I to mój ostatni obraz, który widziałem.
Ja tylko się wtrącę, że można to skipnąć i zrobić taski do końca.
Znaczy, no bo jak myśmy tam byli w labie, to on przychodził z dołu, jak ja wchodziłam i wydaje mi się, że to on mógł być po prostu.
Ej, a
Możliwe.
Właśnie ja
pokazało się ciało Reginalda, czy nie?
Właśnie się nie pokazało.
No to był Soul Collector.
To mamy Soul Collectora, no.
To Soul Collector tam.
Już było wiadomo.
To w takim razie, jak ty wybiegłaś, musiał tam wejść Soul Collector z Venta może, zabić i się cofnąć, bo ja serio, ja widziałem Reginalda jeszcze stojącego na panelu.
Ewentualnie musiał szybko wbiec.
Albo ty zabiłaś.
No.
Tak też może być.
Nie.
Ale na razie skip.
Ja na ciebie głosuję. Coś mi to śmierdzi troszkę. Potężne.
Dobra, no to teraz tylko przycisk nie zostać zabity przez Mamlasa, no i tyle, no. A to nie będzie takie proste. Gdzie jest Mamlas? Mamlas ma... O, o. Ej, czekaj, on mnie może jeszcze zblackmailować. No tak. No może mnie nie zblackmailuje. Kurde, dobra. Oj, oj. No jednak przewidywalne, ale no.
O wow.
Okej, czyli Michelos pewnie coś wie.
Dobra, widział ktoś, kto stał przy Michelosu?
Właśnie nie widziałam, ja poszłam od razu na dropshipa dokończyć taska.
Ladies and gentlemen, proszę popatrzeć na czat. C oznacza czerwony, Z oznacza zielony.
Co?
Ja jestem Seerem, myślę, że spełniłem swoją rolę.
A.
Czyli co, Olga jest Soul Collectorem, a Mamlas jest tym, blackmailem.
Czyli Olga jest Soul Collectorem.
Słuchaj, słuchaj.
A mam w takim razie musi być blackmailem.
Słuchaj, Nesty, a ty wcześniej mówiłeś, że twoja rola coś nie działa. Coś tu kręcisz szczerze. Coś bardzo kręcisz.
Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo... O, dziękuję. Bo Reginald jakby jak stał, myślałem, że nie działa mi rola, ponieważ Reginald miał biały nick. Ja takie, jakim kurde cudem Reginald cofnął moją abilitkę?
A, bo on był już ten, tylko ciałem, bez ducha. Dlatego nie mogli sprawdzić.
No. Nawet chciałem mu dać abilitkę, ale nie dało się. Więc mówię, co kurde, nie wiem, moja rola jest zepsuta, czy co? Dobra, no to drugim jest Pamela.
W sensie, a wiesz, że ten, takie inne role crewmate'owskie też się wyświetlają na czerwono, nie? Chyba.
Na przykład jakie?
No raczej tak.
<laughs> Ale jakie na przykład?
Raczej nie. Wiesz, mi się <laughs> wydaje, że coś tutaj się
<laughs> Wiesz, żebyś powiedział, że jakieś neutralne, to tak, ale crewmate'owskie?
<laughs> No, ale crewmate'owskie nie. Chyba nie.
Bruch, co? Nie, dobra, ja myślę, nie, dobra, ja już się spaliłem. Ja myślałem, że macie ustawione...
Dobra, to najpierw nie odstrzel, najpierw nie odstrzel.
To się... Nie, ja już nie mam strzałów. Ja F-Tiropa strzeliłem Altru, a Olgę Soul Collectora.
Kurde, niech się nie zestrzeli.
Ja myślałem po prostu, że wy macie te ustawienie włączone u Sira, że crewmate killingi też pokazuje na czerwono.
Nie, to nie te ustawienie.
Ale to chociaż jakbyś podał przykład, wiesz, o co chodzi.
W sensie, bo ja to zawsze grałem, nie?
Dobra, ale jakbyś podał przykład jakiejś crewmate'owskiej zabijającej klasy, to wiesz.
Hunterem jestem, a co?
Tak, tak.
O nie, to ktoś zginie z tobą. O nie, ciekawe kto.
No.
Już się boję.
Ale Michelos, dałem ci w ostatniej sekundzie tego blackmaila.
Może to osoba, która nie głosuje.
O nie, Michelos zginie.
No jak mi przykro, no niestety.
Kurde, no tym się nie udało.
A, jak to?
A, Hunter, no.
Koniec.
Trudno.
No, mucha mnie
Znaczy, może traitor, no to czekajcie, może być traitor jeszcze. Jednak nie, nieważne.
Nie.
O, na szczęście nie.
Interere rola, interere, dobra. No to tak, tutaj, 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 tutaj. Sobie powiedzmy zblesujemy. Traka, nieważne, to może ciebie. <laughs> No chyba Nessim jest Wardenem, ale dobra. Ale niech mu będzie. Ale w sumie tak to... Tak to będę miał dobre informacje przynajmniej. To tyle dobrego.
Zastanawiam się, czy guzik kliknąć.
Jej, przeżyłem pierwszą rundę.
Ogółem, tak, Reginald sobie leży tak od około 10 sekund przed elektrykiem.
Liwo, Nestim, Szazulec czyści. Ze mną jeszcze w Weaponsach byli Stachu i...
Olga.
Drakalis raczej czysta.
Czekaj, czekaj, daj dokończyć.
Mamlas chyba też nie zabił, jak dobrze kojarzę, wtedy był na Witalsach ze mną.
Tak, ja byłem amnezjakiem i podniosłem z tej osoby rolę.
Info nam totalnie nieprzydatne.
Mamlas, Olga, ktoś jeszcze? Kto tam był?
Ja mam takie pytanie do Krzyśka, jak tyś ty tak się
Jak ciało padło, mniej więcej jak ciało padło, to Liwo, Nestim i Szazulec byli w ofisie.
Pitrop, jak ktoś mówi, nie przerywaj.
Tak,
Stachu, dokończ. Stachu, dokończ.
Ogólnie to mógł być Krzysztof, ponieważ biegał ten, po pierwsze biegał do laba i tak, nie wiem, na początku zaczynał mnie gonić, potem chyba Liv gonił, a na końcu poszedł do elektryka, nie do laba, tylko do elektryka poszedłeś, tak.
Ja do laba wbiegałem? No nie, bo ja
I to nie jest coś.
Nic nie mam
Albo chciałeś
nie jest.
To idę do ofica, robię kartę, robię to drugie.
Albo Liv zabić, albo nie wiem.
Wychodzę sobie i idę do elektrykala.
Przypominam wam, że Krzysiek nie umie zabijać.
Ja mi te hity nie
Nie, Krzysiek jest przy przycisku.
Ja już nie ufam.
Dobrze, kot, coś chciałeś.
Ja powiem hika, hit nie happy teraz cała.
Co?
I to
Nie zrozumiem.
nie happy. Proszę.
Aha, że nie zabił, tak?
A.
A. No dobra.
Pietro Tipa, Pietro.
To dużo się... No, trochę sporo się dowiedzieliśmy.
Dobra, czy ktoś jeszcze jest czysty? Bo zapisuję sobie notkę.
Wszyscy.
Ja myślę, że Ja myślę, że
Nestim, to kogo zapisałeś?
Ja mówiłem, że tam ze mną w Weaponsach to chyba Stachu jeszcze na chwilę.
100% jest czysty Micheleo.
Dobra, na razie mamy 8 na 13 z tej rundy. Zobaczymy potem.
Dobra, odcinek z Jailora.
Ja się nie dowiem, czy na niego dać, ale no już niech będzie ten Nestim. Aha, z karta. No dobra, no to bywa. Weźmy na drugą. Cyk, cyk, cyk. Dobra.
One.
Pani Liv.
Okej.
Pani Liv. Co tam się stanęło?
Gdzie?
No, a gdzie byłaś?
Teraz?
Tak.
Na komsach?
Na komsach ze mną i ze Stachem.
To się chyba
Tak, ja też potwierdzam, bo ja wiedziałam, jak się skończyły komsy, to było widać.
Zgadzam się. Mam las, mam las, mam las, mam las. To jest ważne, zabił glitch.
Ej, Stachu, podziękuj, że ci otworzyłem drzwi do speca.
Co? Nie
Otworzyłem ci drzwi do speca i nagle wbiegasz tam i tyle.
Generalnie Reginald jest albo Hunterem, albo Fantomem. Także no.
No.
No to się dużo nie dowiemy. Wiem na pewno, że z tego fraga jest czysta Liv, Drakalis, Krzysiek,
Raczej.
Liwo,
Ja?
No Nessim też. Olga jest czysta ogólnie.
Tak? Stacha czysta, Stacha czysta.
To wytłumaczyć ci tego Fantoma?
Tak.
Zostaje mi Notsas i Szaulec.
Tak?
Tak.
Nie wiem, jak to jest z tym, z Michelosem czy kim jest.
A.
Ale to po
Ja jest czysty, jest czysty.
Taylora.
A.
Czysty jest, powiem ci.
Dobra, czyli zostaje mi pomiędzy Szaulcem a Notsas. No i kot jeszcze, ale kot potwierdził Krzyśka, a Krzysiek jest raczej czysty.
Jest kotem.
Więc albo Szaulec, albo Notsas.
No to już prędzej jest Szazulec niestety.
Może być glitchem.
No chyba Szażulec.
Ja to skipuję.
Ej, Michelos, fajne rzeczy mi napisać w tym jailu.
No jak mi niezmiernie przykro, Szażulec.
Wiem, dzięki.
Zadam ci pytanie, no ja.
Naprawdę, słuchaj. Serce mi się łamie, jak cię wyrzucam.
To?
No nie! No i mnie teraz zabije.
No dobra. Ciekawe. Czyli to chyba jednak nie jest Szazulec z tym Jailorem. Więc trzeba coś innego zrobić. Ale co to nie wiem, szczerze mówiąc. Co tu się dzieje? Aha. Mamlas wentuje. Albo dobra, niech.
Dziękuję, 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 dziękuję. Dobra. To szybko poszło bardzo. Ogólnie impostorem są Krzysiek i Liv.
Możliwe, tak.
Krzysiek i Liv są impostorami.
Ja ty oni są.
Ja myślę, że Maras jest do wywalenia. Żeby Jester wygrał.
A nie, to Jestera to możecie odstrzelić.
Dobra, wiecie, coś już dopowiem, coś już jeszcze dopowiem.
Dobra, tak, jestem Jesterem.
Mogę już dopowiedzieć?
Tak, tylko na ciebie zagłosujemy, ale tak możesz mówić.
powiedzieć? Ja wiem, że jestem impostorem, no ale raz pomogę wam, crewmateci. No czas.
Ej, poczekajcie, Poczekajcie, bo jak powiedzieliście, że Liv i Krzysiek jest impostorem, to dobra.
no.
Jeżeli ja zginę, to znaczy, że oni są, bo ja dałem tarczę jako medyk Liv.
No sus. Panie no sus.
Co się dzieje?
Ej, szczerze, Liwo, nikt by się nie spodziewał, że dasz Liv.
Ładnie Nestina zabijać?
No, w sumie nikt by się nie spodziewał.
Dobra, ale noc, dobra, ja nie wiem, o czym wy gadacie, ale Nocsas jest chyba Jesterem.
Nieładnie. No Z tym.
Dobra.
Glitch.
Znaczy, bo Nocsas jest Jesterem chyba, z tego co mi się wydaje.
Ja daję
Nie, Maras jest Jesterem, bo wentował. A, to coś.
Lepiej zgadać.
A, to Maras jest inżynierem, to nieważne.
Ja nigdy nie kłamię, ja nigdy nie kłamię.
No, dajmy na razie na potwierdzone Krzyśka i Liv.
Szyszka.
Dobra, na kogo zagłosowaliście najpierw?
Mogę lecieć.
Ja daję na Krzyśka, ja dałam na Krzyśka.
Ja mogę lecieć. Zabiłem glitcha, mogę lecieć.
Ja ten na Hika.
Ja się przyznaję. Ja się przyznaję.
No to możesz Mamrasa strzelić. A nieważne.
Zabiłem glitcha. Czuję się dobrze.
O, a jednak jestem Jesterem, bo dałem na siebie.
No to.
Imo Maras może... Imo niech Maras wygra.
Hej, sokoły.
Dzięki, Liwo, dzięki.
Omijajcie góry, lasy, doły.
Taski!
Idę na lewy reaktor jak coś.
Po co taski? A dobra, nieważne.
Rób taski. Będziesz niepłaski. Ale mi dzisiaj rymy idą.
Cicho.
A jaki płaski to jaki?
Dobra.
To...
No i mamy ich.
No, to ziom wygrał, dobra.
Jest!
Phantom wygrał.
Jest!
Gratulacje.
Brawo.
Wow.
Gratulacje Goblinie.
Oj,
Dobra, to teraz- No teraz jeszcze Liv.
No to co zrobi? No to co?
No to jeszcze Liv.
Czekaj, czy to teraz prawda, że możesz sobie kogoś zabić?
O, Ja tym
Original, czy to nie, czy to już są
To i potem.
A, chyba tak było tylko u Joe'a.
Nie, nie, ogólnie było, ogólnie było.
Bum.
Jakby ja w tym
No nieźle.
Olga zgłosiła meeting.
Nie no, sorki.
A to czekaj, to po meetingu jak jeszcze się ten, to da spróbuj, może się uda.
Roommate, ja was przepraszam, że daję tarczę impostorowi.
Liv albo kot, ja chciałem wygrać.
Przecież już wygraliście, to
No ale możesz jeszcze traitor się pojawi.
No.
No właśnie, no to zabij Stacha.
Nie mogę strzelać.
Ej, to!
Co mnie?
Ej, to.
No, <laughs> nie wiem.
A mówiłem, żeby robić taski.
Ja jestem czysty.
Ale nie
Albo neutral jest.
Chodź tu.
Ale co ci tam?
Tacy właśnie jesteście. Niesłuchowicze.
Ale było coś takiego, że jak wygrałem, ja wile nie wygrywały.
Ej.
A nie, to Jester robi.
Ej, Hunter pokazuje traitora, jeżeli zrobił taski po jego zrobieniu.
Tak.
Ale za to Snitch nie pokazuje.
Tak, tak, tak.
To tak, nie, ja nie zauważyłam żadnego traitora.
Nie, Snitch pokazuje wtedy,
A, Shazulec jednak, Shazulec. Widzę na spotkaniu. To Shazulec.
Michelos, słuchaj tego. Snitch pokazuje tylko wtedy, kiedy jeszcze nie ma zrobionych tasków. Jak zrobi, a trader już jest, to wtedy pokaże.
Nie, u mnie chyba jest ustawienie, że nie pokazuje traitora, bo
Ej, Michelos, mam pytanie. Traitor się pojawia, jak są neutral killerzy, czy jak nie ma?
A. Jak jest jeden neutral, może się pojawi.
Może być, może być. Okej, no.
O, to umiesz. Umiesz.
Najgorsze.